Kochani, no prawda jest taka, że Doda nie ma odwagi na oficjalny kontakt ze mną, poza wiadomościami prywatnymi. I wygląda na to, że po prostu odpuści. Wiecie, ona sobie zdaje sprawę, żeby skonfrontować się w jakiś sposób z taką Sigmą jak ja, no to byłoby dla niej nie lada wyzwanie. Automatycznie byłaby wejście, kurwa, do parteru. Sprowadzenie, kurwa, na ziemię. No gdzie? Jakie królowanie? Gdzie? Królewna Śnieżka? No moi drodzy. Nie, kurwa, nie ze mną te numery, kurwa, nie tacy, nie takie podjeżdżały, kurwa. Od razu parter, kurwa, i jedziemy. Na czworaka, kurwa. Jakie wywyższanie, jakie co? Gdzie? Gaj, kurwa, robisz, kurwa, od razu. Rano wstajesz, kurwa, trening zimny, kurwa, lodowaty prysznic i gajuwa, kurwa. Co ty myślisz? Tu jest prawo pięści. Nie ma, że kurwa wie, ten ma e, większą lub mniejszą wypiskę. To jest kurwa. Zrobimy. A pamiętajcie, to jest gra długoterminowa. Idziemy po prezydenturę, kurwa. I będziemy inaczej rozmawiać. Co wy myślicie, kurwa? Co wy myślicie, że ja nie mam szans? Myślicie, że co, Doda miała być tutaj przedsionkiem do, do tego wszystkiego? Mm, kochani, ja tu mam jeszcze tyle asów w rękawie, żeby dopiero zobaczycie, co tu się będzie, kurwa, działo. To znaczy, jedni zobaczą, drudzy nie zobaczą, bo ja będę zakrywał pewne treści i ludzi zapraszał, że tak powiem, z tych sociali będziemy przekierowywać na zewnętrzne, moi drodzy, rozwiązania. Ale tam już będzie trzeba, wiecie, parę złotych, wiecie, za darmo to, to i w mordę jest teraz ciężko dostać, no.